Gdyby ktoś potrzebował przepis na 8 litrów pajaczniaku, to tutaj jest. Ze względu na hipochondryków i przeciwników salmonelli kupiłem pasteryzowane żółtka. Sprzedają je w Makro. Wlewasz je do misy miksera, odważasz 110 gramów cukru i wsypujesz do tych żółtek. Potem dodajesz jeszcze 4 waniliowe cukry. Wrzucasz to do robota kuchennego i ubijasz. Będzie miało taką właśnie konsystencję. Mieszankę przelewasz do garnka. Tylko źle ustawiłeś statyw, więc stanie ci się to samo, co przy swićkowe. No, czyż nie jest słodki? Kiedy już wyczyścisz telefon, dolewasz tam 2 litry 33% śmietany, dodajesz 2 litry pełnotłustego mleka i 3 duże puszki mleka skondensowanego słodzonego. Teraz wszystko dokładnie wymieszaj, żeby się połączyło. Ustaw termometr zanurzeniowy na 68 stopni i włóż go do garnka. Gdy mieszanka osiągnie temperaturę 50 stopni, dolewasz tam 2 litry rumu. W międzyczasie wysterylizuj butelki w piekarniku. Pozwól temu ostygnąć, przecedź i przelej do butelek. Daj to tym ludziom dopiero tuż przed świętami Bożego Narodzenia, bo inaczej będziesz musiał robić to jeszcze raz, bo wszystko wypiją.